Cześć, dzień dobry. Nazywam się Kajo Rudziński i prowadzę KajoData. W tej krótkiej serii zadajemy sobie pytania rekrutacyjne i udzielamy na nie odpowiedzi. Chodzi o to, żebyś mógł lub mogła lepiej sobie poradzić na rozmowie. Pytanie na dzisiaj. Czym jest histogram? Gdzie moglibyśmy go użyć? Histogram jest rodzajem wykresu słupkowego, aczkolwiek nie jest to per se wykres słupkowy, w którym pewne przedziały wartości są umieszczane w odpowiednich koszykach i są porządkowane od najmniejszego koszyka do największego koszyka. Zazwyczaj koszyk najmniejszy obejmuje wszystkie wartości od zera do pierwszej ustalonej, a koszyk największy obejmuje wszystkie wartości powyżej pewnej granicy. Histogram ma nam pokazać dystrybucję wartości, to znaczy ma nam pokazać, które wartości pojawiają się najczęściej, a które najmniej. Najlepszym zastosowaniem histogramu jest analiza częstotliwości. Możemy sobie na przykład odpowiedzieć na pytanie, jak często nasi klienci robią zamówienie o konkretnej wartości. Dzięki histogramowi dowiemy się również, jak wygląda kształt naszej dystrybucji i czy dane są skewed, jak to się mówi, z lewej bądź z prawej strony.